Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Powiem szczerze, że już mam dosyć tego tematu, że to jest takie grzanie tematu, że już mnie to naprawdę męczy. Myślę, że będę o tym mówił, ale jeśli będzie faktycznie jeszcze coś się takiego działo, że już nigdzie nie usłyszycie albo coś będzie naprawdę ważnego, bo ciągłe o tym mówienie, ja już chyba robię chyba 10. film na ten temat, to już jest obłęd. Ja już jestem tym przemęczony i po prostu no ile można grzać jeden i ten sam temat. Jest to już monotonne, ale chciałbym to jeszcze podsumować. Chciałbym to jeszcze podsumować, bo to, co się działo dzisiaj rano, to jest wręcz nieprawdopodobne. No nieprawdopodobne to jest złe określenie, to jest skandaliczne, to jest coś, co nigdy nie powinno mieć miejsca. Ja na tych nagraniach, na szczęście, możecie sobie znaleźć nagrania z tej akcji z rana. Są takie kanały, które tam są na miejscu, są różne stacje, gdzie można dotrzeć do nagrań wideo i proponuję wam, żebyście oglądali, żebyście patrzyli, co tam się dzieje i żebyście mogli jakoś ocenić. Na szczęście są te nagrania. Po prostu wpisujecie i one są. Ja wam zaraz puszczę kilka filmów, pokażę wam, jak traktowano naszych braci, naszych wojskowych żołnierzy Straż Graniczną i jak ci ludzie się zachowywali. Jak oczywiście ci, którzy nas atakowali i jak też my odpieraliśmy ataki. Ja powiem tak, ktoś, kto chce wejść do kraju, wejść do państwa i rzuca kamieniami, niszczy zasieki, niszczy granice, nigdy, ale to nigdy nie powinien postawić nogi na terenie Polski. Nigdy. Bo jeśli ktoś by chciał wejść do Polski normalnie, humanitarnie, jak zwykły człowiek, to idzie na przejście graniczne, pokazuje dokumenty i czeka na werdykt służby granicznej, czy przepuszczą, czy nie przepuszczą. Natomiast szturmowanie agresywne jest nie do zaakceptowania i nie ma na to, myślę, zgody większości Polaków. A jeśli komuś się to podoba, takim paniom jak Kurdej Szatan czy Jachira, no to myślę, że powinniśmy się poważnie zastanowić, czy aby te osoby zasługują na obywatelstwo polskie, ponieważ jest to łamanie integralności Polski, jest to łamanie niemalże suwerenności. Ktoś, kto wykorzystuje najmłodszych, kto wykorzystuje kobiety do tego, żeby wejść gdzieś i posługuje się nimi, jest to barbarzyństwo. Jest to coś bardzo złego, jest to coś bardzo przykrego, jest to wręcz niehumanitarne. I ktoś, kto rzuca, profanuje polską granicę, robi wszystko, co najgorsze i on, ktoś taki chce wejść do Polski. Wyobrażacie sobie, co by się działo, gdyby ci ludzie na przykład weszli? Na szczęście nie udało się wejść, przynajmniej tym, którzy to dzisiaj rano robili. Ja od razu powiem, ja wiem, że się narażę tej takiej, no jest taka część Polaków, na przykład pani Szatannica, Szatan, czy pani Jachira, ale wiecie co? Kompletnie, kompletnie mnie to nie interesuje.
Mam nadzieję, że ani jeden nieproszony gość, który nielegalnie chce przekroczyć granicę Polski, nie postawi nogi na terenie Polski. Mam nadzieję, że nasi mundurowi nie pozwolą, nie dopuszczą do tego. Ja chciałbym pogratulować tym ludziom i stoję za nimi murem. Można nie lubić polityków, można nie lubić różnych partii politycznych, ale ci ludzie, oni nie są niczemu winni. Oni tam są, by bronić granicy Polski i nie można mieć do nich pretensji. Ja nie pozwalam, żeby ktokolwiek źle mówił o tych ludziach, którzy wykonują po prostu rozkazy, którzy tam narażają swoje zdrowie, czy też nawet swoje życie, czyli wszystkie służby mundurowe, które bronią granic Polski. Bronią skutecznie. No czasem ja bym użył trochę innych metod, bardziej takich konkretnych, z grubej rury, ale ja nie jestem wojskowym, nie mam zielonego pojęcia, ja to sobie siedzę w ciepłym pomieszczeniu i mogę sobie farmazony opowiadać, nie mam pojęcia, tak mi się przynajmniej wydaje, że mogliby coś więcej, natomiast nie można mieć do nich pretensji, bo trzeba wspierać. Pamiętajcie, że w jedności siła. Jeśli ktoś z zagranicy widzi, że my się kłócimy, że jakaś tam Jachira najeżdża na tych, najeżdża na Straż Graniczną, to oni się śmieją i nikt nas nie traktuje poważnie. Możemy mieć inne poglądy polityczne, ale musimy wszyscy chcieć, żeby Polskę szanowano i gdybyśmy na przykład dzisiaj odpuścili, to uwierzcie mi, że za miesiąc, za tydzień nawet byłaby druga grupa i tak by było tych grup coraz, coraz, coraz więcej. Dacie palec, to wezmą całą rękę. Tak jest. Najczęściej tak jest. W tych ludziach było sporo agresji. Ja tyle agresji to już dawno nie widziałem. Dobra, obejrzyjcie sobie nagrania z tego, bo aż mi się nie chce gadać. Aż od tego gadania, że aż zaraz tutaj, kurczę, padnę pod krzesło.
No mu pokażę tylko, tak o, no.
I teraz pytanie do pani, której dech zapierało, do pani Szatan. Naprawdę jest pani dumna? Naprawdę jest pani dumna z siebie? Na szczęście już pani przeprasza. Musimy trzymać kciuki za tych chłopaków. Musimy trzymać kciuki za Polskę, za polską granicę. Najgorsze jest to, że Polska jest tylko pionkiem, że toczy się scenariusz dobrze realizowany. Najgorsze jest to, że to zwykli Polacy na tym stracą albo mogą stracić. Mam nadzieję, że do niczego nie dojdzie, że po prostu Polską, Polakami się ktoś posługuje. To jest przerażające. Myślę, że większość z nas, gdyby była taka potrzeba, to poszlibyśmy pieszo pod granicę i bronilibyśmy granicy, bo Polacy jeszcze mają jaja, przysłowiowe jaja. Za granicą już tego nie ma, na zachodzie to już by tam normalnie sobie wjechali. Jeśli oni chcą do Niemiec, no to niech sobie Niemcy wyślą samoloty, bo podobno chcą, Bawaria chce, no to niech wyśle samoloty do Mińska, niech ich przetransportują. Natomiast pieszo na teren Polski nie ma takiej opcji i musimy być murem za pogranicznikami. Nie możemy na nich źle mówić, nie możemy się z nich śmiać, nie możemy ich poniżać, musimy ich wspierać, bo oni tam są po to, by służyć ojczyźnie. Ja wiem, że my polityków nie lubimy i politycy się czasem nimi wysługują, ale my musimy ich wspierać i musimy trzymać kciuki, że pewnego dnia coś się zmieni i politycy w Polsce obejmą władzę, chociaż to jest raczej nieprawdopodobne, bo jak na przykład w Stanach potrafili sfałszować tak wybory prezydenckie, że wygrał dziadek, który ma demencję, no to czego oczekujemy, ale trzeba mieć nadzieję. Pamiętajcie, że nadzieja umiera ostatnia. Natomiast agresji nie może być. To jest niedopuszczalne, to jest wręcz karygodne, żeby ktoś w nas rzucał czym popadnie. Ja myślę, że gdyby oni mieli coś większego, to by tego użyli. Ja się cieszę, że dzisiaj wreszcie armatki poszły w ruch i wreszcie poszły też hukowe granaty, czy też gaz łzawiący. Gdzieś tam ktoś powiedział, wyczytałem, usłyszałem, że to jest niehumanitarne. A co jest humanitarne? Rzucanie w Polaków, polskich funkcjonariuszy kamieniami, rurami jakimiś metalowymi, drewnem. Naprawdę to jest humanitarne? Oni bronią granic. Jest coś takiego jak granica. Granica jest zamknięta i koniec, kropka. I nie ma wstępu. Ja mam takie dosyć Rygorystyczne podejście do tego, moi drodzy. Takie konserwatywne bardzo. No jest granica i nie ma wstępu i Polacy bronią tej granicy i mam nadzieję, że obronią, że będzie w porządku wszystko i będziemy bezpiecznie sobie żyć. I na przykład ludzie, którzy mieszkają przy granicy, wreszcie odetchną, bo oni tam naprawdę mają niezły hardcore. Ci Polacy, którzy mieszkają przy granicy, oni naprawdę mają stresik, może nawet i większy. Do mnie wiele wiadomości napływa od moich widzów, którzy są stamtąd i mi to opisują. I ja wiem, jak tam jest. Ja to wiem, podsyłają mi zdjęcia. Tylko nie chcę ich publikować, bo nie pytałem się o zgodę i nie chcę bez ich zgody. Może kiedyś się zapytam, może uda się z kimś porozmawiać. I nie jest tak wcale kolorowo, jakby się mogło wydawać. Tak jak pani Jachiraj czy pani Kurdej Szatan opowiada, której dech zapiera w piersiach i przeklina, ponieważ nie potrafi się kulturalnie wysłowić. Ja też mógłbym przeklinać, ale tego nie robię, ponieważ jestem kulturalny. Można to wyrazić spokojniej. Pamiętajcie, trzeba wspierać naszych wojskowych, naszych, tych ludzi, którzy tam siedzą, nie tam pana Błaszczaka, czy pana <laughs> Dudę, czy Morawieckiego, tylko tych biednych, którzy tam marzną, którzy tam bronią naszej ojczyzny, tak naprawdę naszej ojczyzny bronią. Doszło do tego, że są takie sceny, jakie są. Jeszcze jakiś czas temu było to nie do pomyślenia, no ale niestety toczy się jakiś scenariusz, ja nie wiem jaki scenariusz, jest to nienaturalne. Cała ta sytuacja na granicy to nie jest naturalne, to nie jest dlatego, że gdzieś tam nie wysyłamy jabłek do Rosji czy czegoś tam. To tutaj nie chodzi o jabłka, tutaj chodzi o coś większego. Ja myślę, że w ogóle to jest, tutaj chodzi o zupełnie coś innego, aniżeli nam mogłoby się wydawać. Dobra, kończę. Trzymajmy kciuki, wspierajmy, wspierajmy, módlmy się, jeśli ktoś jest wierzący, niech się modli, żeby nikomu nie udało się przejść. A jeśli ktoś uważa, że to jest niehumanitarne, no to niech sobie kupi gdzieś na jakichś wyspach dom i niech zaprosi, niech da jedzenie, swoją wypłatę. Okej, super. Taka pani jedna z drugą. Albo pan, który z reklamówką biegał. Tam popierdzielał jak struś pędziwiatr. Pamiętacie, nie? Dziwna sytuacja. Dobra, trzymajcie się bardzo cieplutko. Życzę wam dużo zdrówka. Tak się pochwalę już na zakończenie dzisiaj. Byłem pierwszy raz na takim masażu tajskim i powiem wam, że rewelacja, po prostu rewelacja. Żadne, pamiętajcie, żadne jakieś tam tableteczki, apapy, nie. Idźcie sobie, zróbcie coś takiego. To jest na ból fenomenalne. Mnie tak plecy nawalają, kark, oczy, głowa, przede wszystkim od siedzenia przed komputerem i robienia tych filmów. I czuję się jak nowonarodzony. Żadne tabletki, żadne jakieś tam w aptece środki, ziółeczka jakieś sztuczne, tylko naturalny masaż tajski, który już istnieje od ponad 2000 lat. To jest naturalne, to jest czysta natura, to są tylko ręce, ręce, które leczą. Ciekawe, na jak długo mi to starczy, ale naprawdę gorąco polecam. No człowiek jak nowonarodzony, zupełnie inaczej się czuje. Coś fenomenalnego. 2000 lat to już ma. I jest to naturalne, w 100% naturalne, żadne tabletki, żadne jakieś środki przeciwbólowe, tylko coś takiego.
No trochę kosztuje, bo trzeba zapłacić, wiadomo, więcej niż za paczkę tableteczek w aptece, no ale przynajmniej nie niszczycie sobie zdrowia, żołądka, wątroby i wszystkiego, co tam jeszcze można sobie zniszczyć. Dobra, trzymajcie się bardzo cieplutko. Przy okazji możecie napisać, czy kiedykolwiek coś takiego stosowaliście. Czyli was tam pani pomasuje, tam skacze po was, ale tak was wygina, że ja miałem wrażenie, że mi zaraz, kurczę, coś wygnie albo wyłamie, albo mi tam wbije coś, bo to było trochę bolesne, ale przez godzinę jakoś wytrzymałem, ale później, no kurczę, no jestem teraz jak inny człowiek, normalnie inny człowiek. Tylko szkoda, że takie wiadomości cały czas napływają z tej granicy. No ale dobra, trzeba jakoś funkcjonować. Trzeba też jakąś inną tematykę. Jeśli macie jakieś fajne pomysły na film, no nie o granicy, nie o tej 19, bo coś innego trzeba, no to czasem podeślijcie. suwerenny.pl@gmail.com. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć, pa, pa.